Jesteśmy w Warszawie przy Pastera 5, Uniwersytet Warszawski, Wydział Fizyki. Zmierzamy właśnie do laboratorium, w którym pracują członkowie Koła Naukowego Neuroinformatyki. Koło Naukowe Neuroinformatyki powstało w 2018 roku. Naszym celem jest zrzeszanie pasjonatów tej młodej dziedziny nauki oraz jej popularyzacja. Sprzęt, którego używamy, jest bardzo ważny. Pierwszym i niezwykle istotnym elementem aparatury do rejestracji sygnałów bioelektrycznych są elektrody, które mocuje się bezpośrednio do skóry lub za pomocą czepka do powierzchni głowy. Żeby poprawić odczyt danych, używa się past lub roztworów przewodzących o wysokim stężeniu soli. Ważnym elementem jest również wzmacniacz, który poprawia jakość sygnału. Procesy biochemiczne zachodzące w trakcie pracy serca, mięśni czy przetwarzania informacji przez mózg prowadzą do powstawania pola elektromagnetycznego. Za pomocą elektrod jesteśmy w stanie mierzyć zmiany, jakie zachodzą w tym polu. Sygnałem bioelektrycznym jest na przykład EMG, elektromiografia, czyli badanie sygnałów elektrofizjologicznych pochodzących z mięśni. Na oczyszczoną skórę przykleja się specjalne elektrody. Muszą one znajdować się w takim miejscu mięśnia, żeby porównując zmierzone wartości sygnałów, móc stwierdzić, czy mięsień jest napinany, czy nie. Następnie te elektrody podłącza się do wzmacniacza, który połączony jest przewodem światłowodowym do komputera. Kiedy opanowaliśmy już pomiar EMG, zaczęliśmy wykorzystywać tę wiedzę do własnych celów. Stworzyliśmy grę sterowaną mięśniami. EEG, czyli elektroencefalografia, to zapis czynności elektrycznej mózgu rejestrowany na powierzchni głowy człowieka. Najpierw trzeba przygotować czepek. Pod elektrodami umieszczane są gąbki nasączone roztworem o wysokim stężeniu soli. Jest to konieczne, żeby zmniejszyć opór elektryczny pomiędzy skórą głowy a elektrodą, a tym samym poprawić odczyt danych. Następnie zakładamy czepek tak, aby dobrze przylegał do głowy. Nie może być żadnych przerw pomiędzy. Jeśli opór okaże się zbyt wysoki, wstrzykujemy więcej elektrolitu do gąbeczki. Jak widać, teraz wszystko się zgadza. Jesteśmy gotowi do odczytu sygnału EEG. Tutaj osoba badana bierze udział w eksperymencie, w którym wykorzystuje się zjawisko potencjałów wywołanych, które są śladami odpowiedzi mózgu na bodźce. W analizie tego typu eksperymentu ważne jest założenie, że zawarta w EEG odpowiedź mózgu na każdy z kolejnych bodźców jest niezmienna.
Zadaniem w eksperymencie jest liczenie pojawiających się buziek w danym konkretnym polu. W momencie zwrócenia uwagi na pojawiający się uśmiech powinniśmy zaobserwować ślad odpowiedzi mózgu w zapisie EEG. Analiza sygnału EEG jest skomplikowana, ale otwiera wiele możliwości do poznania w nieinwazyjny sposób działania mózgu. Ponadto coraz dokładniejszy sprzęt umożliwia tworzenie coraz skuteczniejszych interfejsów mózg-komputer. To oczywiście tylko skrawek tego, czym się zajmujemy. Mamy nadzieję, że zaciekawiliśmy i pobudziliśmy Waszą wyobraźnię, chociaż w niewielkim stopniu.